W poniedziałek trzydziestego czerwca w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego miało miejsce dodatkowe posiedzenie Komisji Edukacji, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Rady Miejskiej. Zwołane zostało z inicjatywy jej przewodniczącego Jerzego Wacha. Do udziału w spotkaniu zostali zaproszeni przedstawiciele kozienickich klubów sportowych, którzy opowiedzieli o ich działalności i najważniejszych osiągnięciach. Wnioski i dyskusja dotyczyły między innymi powołania koordynatora do spraw sportu, zwiększenia promocji klubów sportowych, wzmocnienia współpracy między klubami a szkołami, rozpoczęcia prac nad zmianą regulaminu przyznawania stypendiów sportowych ze środków gminy, a także utworzenia kalendarza imprez sportowych i ich większą promocję. Posiedzenie ma otworzyć w naszym mieście szerszą debatę na temat kondycji kozienickiego sportu, kierunkach jego rozwoju i sposobach finansowania. Gmina Kozienice w ostatnim roku przeznaczyła na działalność lokalnych klubów około dwóch milionów złotych. W tym około milion kluby pozyskały z konkursów na zadania w ramach pożytku publicznego, a około pół miliona zostało przeznaczone na stypendia sportowe. Dodatkowo gmina bezpłatnie udostępnia klubom obiekty sportowe, których roczny koszt utrzymania to około pół miliona złotych. Oprócz członków komisji w obradach uczestniczyli też zastępca burmistrza do spraw społecznych Robert Boryczka, dyrektor Wydziału Promocji Kultury i Sportu Urzędu Miejskiego Jarosław Traczyk oraz dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz, a także Janusz Abramczyk, koordynator do spraw sportu szkolnego.
Wycieczki, gra w tenisa, spacery z kijkami, zajęcia w sali fitness. Te i wiele innych atrakcji na wakacje przygotowało Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Jak co roku podczas wakacji w Kozienicach można aktywnie spędzić czas. Przygotowane przez Kaceris propozycje są na tyle różne, że skorzystać z nich mogą mali, jak i całkiem duzi mieszkańcy naszego miasta. Szczegóły zainteresowani znajdą na plakacie oraz na stronie i fanpage'u Kozienickiego Centrum. Jak widać, możemy chodzić z kijkami z Kaceris, brać udział w turniejach sportowych, uczestniczyć w zajęciach fitness oraz pojechać na wycieczkę rowerową i autobusową. Nie zabraknie też dużych wydarzeń sportowych o randze ogólnopolskiej i międzynarodowej, jak chociażby międzynarodowy wyścig dookoła Mazowsza, którego ostatni etap odbędzie się właśnie u nas, dwudziestego szóstego lipca. A szesnastego i siedemnastego sierpnia zaplanowano kolejną już edycję zmagań triatlonowych. Szczegółowe informacje na bieżąco zamieszczane są na stronie w w w kropka kaceris kropka p l oraz na fanpage'u Kozienickiego Centrum.